A na jakich studiach ksiądz był?
Ja studiowałem w Akademii Muzycznej w Gdańsku klarnet.
Klarnet.
Tak jest.
Bardzo odważnie. Czyli to jest nie wiadomo, gdzie ksiądz trafi, kiedy. Może się tak zdarzyć, że z dnia na dzień ksiądz dostanie list i musi jechać.
To prawda.
Wszystko rzucając.
To prawda.
Nie ma ksiądz na to decyzji, nie może powiedzieć, że nie, kategorycznie.
No, ślubowałem posłuszeństwo, więc jeżeli przełożeni no jakby dają mi, my to nazywamy obediencja, czyli właśnie, żebym gdzieś się udał i tam posługiwał, no to idę, nie? Mamy w ogóle w zakonie, to jest taki jeden z punktów dnia, to jest tak zwana rekreacja. I rekreacja polega na tym, że się zbieramy właśnie w jednym miejscu, mamy takie pomieszczenie, taki jakby pokój, pomieszczenie, które się nazywa rekreacja i to jest miejsce, gdzie się spotykamy właśnie, żeby razem spędzać czas, nie?
No ale jeśli ksiądz opuści coś, to nie ma jakichś konsekwencji przez to.
Jeżeli wiem, że no nie mogę na czymś być, nie wiem, jestem w szkole, no to nie mogę być na obiedzie, nie? No ale gdybym tak sobie po prostu nie przychodził na wspólny obiad, no to na pewno by się bracia tym zainteresowali i mówili, co się ze mną dzieje, nie?
Wtedy mogą jakieś konsekwencje wyciągnąć?
Myślę, że nie, ale pytaliby mnie, o co chodzi, no i jakby to było jakieś bez powodu, no to na pewno by mnie upominali, nie?